Witajcie. Dzisiaj tutaj zajrzę do filtra. Zobaczymy, czy tu nasza maszyna ma czym oddychać. Prosta sprawa, jak widzicie. Ops. Żeby nie wpadło, tu są cztery wkręty po samych rogach. Także nic tam wielkiego tutaj nie ma filozofii. Tu jest trochę przysłonięte u mnie, bo gaz jest, nie? Ale tak to nie ma tu żadnej, żadnego problemu z dojściem. No dobrze. A tu odkręcę jeszcze tą opaskę. Będzie łatwiej wyjąć. Oczywiście nie musimy tego robić, ale zdejmę. O. Wtedy jest tak łatwiej. O. Malutki filterek. Uf, widzicie. Zasyfione. Obudowa. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda, bo można ją łatwo zdjąć. O, jak widzicie, w ten sposób. I na dole jest tam taki, yy, taki smok, czy jakby to, zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, tam w oddali zasysa nam powietrze tą dużą dziurą, a tutaj obok jest ta mała, to trafia tam taki kołeczek, żeby ta obudowa była yy, stabilnie. I tu na tym zaczepie też się trzyma obudowa. No tutaj to nie ma nic tam, wiadomo, żadnego. Założę teraz obudowę. Tutaj. O.
Założę filtr, że tak powiem, będę patriotyczny. W A pięćdziesiąt trzysta dwanaście, Citroen Peugeot, tu mamy jeszcze na przykład Filtron A P zero osiemdziesiąt przez cztery, M A N C dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dwa, a numer oryginału to jest czternaście czterdzieści cztery J trzy. No. Także Sędziszów po raz pierwszy. Zawsze był Filtron. Postanowiłem spróbować. Proszę. Bardzo ładnie wygląda. Naprawdę ładnie. Harmonijka czyściutka. No, no to wkładamy. O. Niech ma czym to nasza cytrynka oddychać. O. No i wkładam obudowę. Wiosna idzie, ptaszki śpiewają. Przykręcam tutaj cztery wkręty, ale coś chyba... O, teraz jest dobrze, bo lekko idzie. Teraz wkręcam opaskę. Tutaj lekko, bo to wiadomo plastikowe, żeby nam nie pękło. No i filterek mamy wymieniony. Jak widzimy, tu w jeden osiem jest łatwo. Podejście jest takie eleganckie, więc żadnego problemu nam to nie przysparza. Możemy sobie sami szybciutko nawet gdzieś tam pod blokiem to ogarnąć. Teraz jeszcze wymienię filtr kabinowy. Jak widzimy, tutaj jest taka klapka, tu za silnikiem na grodzi. I tu musimy odkręcić takie trzy nakrętki. To nam pod tą klapką ukaże się właśnie filtr. O, tutaj tą klapeczkę. Mamy u góry jest jedna nakrętka i na dole są dwie, takie plastikowe motylki.
Yy, zobaczcie, aż się tutaj <laughs> nie mieściło w te żeberka. O, coś strasznego. Ale niczego powiem wam, że lepszego się tutaj nie spodziewałem. To, co widzę, to jest po prostu... No dobra, zostawię to bez komentarza. Trzeba powymieniać i już, no. Filtr, który będzie tutaj zamontowany, to oczywiście, znaczy nie oczywiście, bo można inny, ale też sędziszów. Tak po prostu taki komplecik sobie wybrałem. Numer to jest W A sześćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt osiem. Filtron ma K jedenaście zero dwa, M A N C U dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, oryginał sześćset czterdzieści cztery, może inaczej, sześćdziesiąt cztery czterdzieści siedem F F. No, także tak wygląda kabinóweczka. Zaraz wyjmę i włożę. I tak, y, tutaj mamy strzałeczki, jak widzimy, w którym kierunku musi być zamontowany. Od góry do dołu idzie powietrze do samochodu, więc w tej pozycji montujemy y, nasz filtr kabinowy. Teraz zakładamy naszą pokryweczkę i przykręcamy tymi nakrętkami, tak jak, tak jak było. Aha, i jeszcze zakładając tą pokrywkę, musimy zwrócić uwagę, żeby filtr tutaj trafił w to wycięcie. O, bo inaczej on tam się nam zwinie, zgniecie. Tak to wygląda.
W ten sposób przebiega wymiana filtra powietrza i kabinowego w samochodzie Citroën Xsara Picasso. Tu akurat mamy silnik jeden osiem. No, wymiana nie jest trudna. Filtry czyściutkie, więc silnik ma czym oddychać. My też w środku będziemy oddychać lepszym powietrzem. Także dziękuję Wam bardzo i trzymajcie się. Pozdrawiam. Cichy pięć dwa pięć.